Miesiąc temu przeszedłem na masę, co wiązało się ze zmienionym planem treningowym. Wróciły takie ćwiczenia jak przysiad, wyciskanie nad głowę czy martwy ciąg. I to właśnie w tym trzecim sprawdzimy sobie, ile jestem w stanie podnieść po ponad roku nierobienia martwego ciągu. No i jestem właśnie w drodze do samochodu, będę leciał na trening. Przetestujemy sobie dzisiaj maksy w martwym ciągu. Nie wiem, czego się spodziewać. Liczę tak nieskromnie na 140 kg. Mam tylko nadzieję, że nic sobie nie zrobię, bo martwego ciągu nie robiłem z rok. Walnąłem właśnie teraz kawkę. Mam jeszcze przedtreningówkę, wezmę ją zaraz przed treningiem. Widzimy się już na siłowni. Po ogólnej rozgrzewce i rozgrzewce na pustej sztandze założyłem po 20 kg na stronę. Wykonałem parę powtórzeń też takich rozgrzewkowych, żeby trochę przywitać się ze sztangą i poczuć ten ciężar. I przeszedłem do dokładania ciężaru. Założyłem 90 kg na sztangę. Stwierdziłem, że założę już paski i założę pas, żeby sprawdzić, jak to jest, no bo nie robiłem tego z rok. No i tutaj zauważyłem, że plecy mi trochę puściły, były trochę zgarbione, więc w następnej serii postarałem się trochę nad tym popracować i bardziej spiąć te plecy. Poszło 120 kg, więc dołożyłem podychu. Mamy 140 kg. Liczyłem, że to będzie mój maks, liczyłem, że to pójdzie i czułem się wtedy jeszcze w miarę pewnie. No i jak widać na załączonym obrazku, te 140 kg nie sprawiło mi za dużego problemu, więc dołożyłem po piątce, 150 na sztandze. No i to był ciężar, przed którym już miałem lekkie obawy, bo no te 140 celowałem, 150 byłoby super, więc tu już potrzebowałem trochę większego skupienia, przygotowania. Czułem po sobie już lekki stres, że to może nie pójść, że mogę tego nie podnieść, ale poszło to w miarę lekko. Może nie wyglądało, ale czułem po sobie, że poszło lekko i dołożyłem kolejne 10 kg, założyłem 160 kg. 160 kg to jest mój maks, który miałem jeszcze jakoś ponad rok temu w martwym ciągu, więc po ponad roku przerwy podchodziłem do swojego dotychczasowego maksa. Obstawiałem tutaj 50 na 50. Albo mi się uda, albo nie. Skupiłem się, postarałem się, żeby wszystko zagrało jak najlepiej, no i zobaczcie sami. No ja już po treningu, po martwym ciągu, tak jak zresztą mogliście zobaczyć, 160 kg udało się podnieść. Celowałem szczerze w 140, przez rok teraz nie wykonywałem martwego ciągu, więc liczyłem, że no ta siła trochę spadła. Ważę 76 kg, mój PR w ogóle w martwym ciągu to jest właśnie 160 kg. Ten PR był ponad rok temu chyba jakoś tak zrobiłem wtedy te 160 kg, więc nie spodziewałem się w ogóle, ale jak podszedłem do tej 150, To już czułem, że 160 dzisiaj wyrwę. Myślę, że nawet 170 już taką techniką łamaną mógłbym tam wyciągnąć, ale już nie chciałem ryzykować, bo no nie robiłem teraz tego martwego ciągu. Zrobiłem to na sprawdzenie. Mam nadzieję, że gdzieś za pół roku już jakieś 180 będę w stanie podnosić. Byłoby super, bo no jestem teraz w szoku naprawdę po tych 160 kg. Nie spodziewałem się tego w ogóle. Wiadomo, no trochę mi tam puściły plecy przy tych 160, bo czułem, że ta technika nie jest taka, jak powinna być, że no nie robiłem tego martwego ciągu, więc technika jeszcze jest do poprawy. Jeszcze samą techniką pewnie z 5 kg bym wyciągnął, bo ciężko mi było też znaleźć środek ciężkości. Nie wiedziałem, jak wysoko mam się ustawić. No to wszystko było takie trochę po omacku, ale 160 kg pykło. Ja jestem bardzo zadowolony. Może uda się 200 kg jeszcze w tym roku. Kto wie, plany mamy duże, zmasuję porządnie, może się uda. Także jeśli chcesz zobaczyć, jak będzie wyglądała moja przygoda z tym martwym ciągiem, z tymi ciężkimi ćwiczeniami, zostaw suba, a tutaj wyświetli Ci się film, czy przysiady mogą zwiększyć testosteron. Obejrzyj. Dzięki i siemano.